Cześć, witamy. Dzieciaki właśnie się pakują do samochodu. Jedziemy w góry. A gdzie? Dowiecie się w dalszej części filmu. Do zobaczenia na szlaku. Jesteśmy już na parkingu. Stąd zaczynamy naszą podróż w góry. Idziemy w tamtym kierunku. A musimy zdobyć szczyt, który jest teraz niewidoczny, bo jest za drzewami, ale będziecie na bieżąco. Dzieciaki gotowe. Także ruszamy w górę.
Już kiedyś tędy szliśmy.
Tak, co robiliśmy wtedy?
Na grzyby.
Tak, dokładnie. Pierwsze strome podejście za nami. Jest miejsce na odpoczynek, ale nie korzystamy. Idziemy dalej.
Znalazłem listka.
Idziemy czerwonym szlakiem. Jesteśmy w zimniku pod Filipką, 530 metrów nad poziomem morza. Informacja, żeby nie śmiecić, bo dzieci, czego nie robimy w górach?
Nie śmiecimy.
Tak jest, nie śmiecimy.
My w ogóle nie śmiecimy.
Właśnie, super.
Nie widać po nas w ogóle śladu.
Przed nami dalszy ciąg stromego podejścia. Idziemy czerwonym szlakiem. Na razie się nie zatrzymujemy.
Mój listek.
Szkoda czasu, bo już jest 14, a przed nami jeszcze jakieś 3 godziny drogi. W końcu troszkę płaskiego. Zobaczcie, w górach u nas już jesień w pełni.
Tak.
Żonka robi bukiet z liści. Może dostanę jakiś zaręczynowy, tak?
Zobaczymy.
Dzieci też zbierają liście. Zobaczcie, tutaj już łyse drzewa. Liście pospadały. Pięknie jest. Jarzębiny już są, ale już przekwitają. Po drodze żona ma już pierwszą swoją zdobycz.
Do łazanek. <laughs>
Piękny grzybek. Tak, dziś na obiad robimy łazanki, także <clears throat> coś tu.
Także robimy przyjemne z pożytecznym.
Dokładnie. A to dopiero początek trasy, także dobrze się zapowiada.
Ale pachnie, słuchajcie. Szkoda, że nie możecie zapachu poczuć.
Tak, ale musicie nam uwierzyć na słowo.
Pięknie pachnie. Tak.
Dzieci uwielbiają grzyby.
Tak.
Kochamy.
Dokładnie, kochają.
Jak mocno kochacie grzyby?
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo. Ale bardziej mamy i tak.
No to idziemy. Bardziej mama i tata.
Teraz już możemy Wam zdradzić. Jesteśmy 600 metrów nad poziomem morza.
Idź pokaż znak nasz.
A to jest nasz cel podróży, czyli Skrzyczne, schronisko PTTK. Także przed nami jeszcze 2,5 godziny wspinaczki. Tutaj syn pokazuje
Oznaczenie.
oznaczenie czerwonego szlaku. Dokładnie. Na razie ścieżka wygląda super.
Mikołaj, do czego służy oznaczenie?
Ja wiem!
Do czego oznaczenie służy, Amalia?
Wiedzieć, gdzie iść.
Gdzie iść, tak? No to super. Pilnujcie, dobrze? Żebyśmy nie zeszli ze szlaku.
Tak jest. Dzieci pilnują, więc możemy jako rodzice iść spokojnie.
Jajowo.
Tak, jest bardzo kolorowo. Zaczął nam padać deszczyk delikatnie, ale się nie przejmujemy. Idziemy dalej. Nie poddajemy się, tak? Słuchajcie, wyszliśmy z gęstego lasu. Zaczynają nam się pojawiać ładne widoki. Droga się zrobiła szeroka, szutrowa, ale wiem, że najgorsze dopiero przed nami.
Jak w każdych górach.
Ale co jakiś czas nas chłodzi deszczyk, a ja Wam pokażę
Chcesz taty?
cel naszej podróży.
Taty?
Cel naszej podróży to tamten szczyt, który widzicie.
Także jeszcze sporo.
Jak my tam dojdziemy?
Z tą wieżą tutaj. Tam idziemy. A póki co droga i las wyglądają w ten sposób. Bardzo jesiennie, bardzo kolorowo.
I pada.
Zaraz zrobimy sobie przystanek na kawę. Doszliśmy w takie miejsce, z którego w końcu otworzył się nam ładny widok. Zobaczcie, z tyłu to Babia Góra na samym środku kadru. Poniżej nasze wioski, Rybarzowice, Wilkowice. W tle, tutaj nad gałęzią modrzewia widać Jezioro Żywieckie.
A te smugi na krajobrazie to padający deszcz.
Widzicie, kochanie, ten deszcz? Tak, pada na nas, ale nic, idziemy dalej.
Tak.
Boicie się deszczu?
Nie podam.
Nie.
Nie! Nie boimy! Damy radę!
Idziemy.
Idziemy dzielnie.
Tak.
Widok w drugą stronę. Te górki to miasto Szczyrk.
Mikołaj!
I tutaj pokazuje się nam cel naszej podróży coraz bliżej. Niby blisko, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze daleko. Także wchodzimy w las. Startujemy. Dziewczyny, idziemy. Jak widzicie, mam czapkę. Zaczęło się naprawdę strome podejście do góry.
Mega strony.
Nie wiem, czy na filmie to widać, ale tak jest.
Może tego nie czujecie. Żałujcie.
Dzień dobry.
No ale piękna ekipa idzie.
Cała rodzina.
No.
Naprawdę?
Staram. Trzy korony zdobyliśmy, to też zdobędziemy.
Jak widzicie, nie tylko my
Tutaj jesteśmy.
chodzimy po górach.
Inni też są.
Naprawdę warto.
Słuchajcie, jestem mamą, jak większość rodziców. Proponuję, żeby znaleźć ten czas raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, zabrać dzieci w góry, nie wiem, nad morze, na spacer do lasu. Każdy z nas pracuje, jest zmęczony. Mój Krzyś też pracuje na 3 zmiany. Na początku dzieciom się może to nie wydawać zbyt fajne i ciekawe, będą marudzić, ale jest to lepsza opcja niż siedzenie przed komputerem lub w domu i potem chodzi się taki troszeczkę, wiecie o co chodzi, zamulonym. Dlatego uważam, że warto to zrobić, żeby dzieci też poznały inny świat i kiedyś swoje dzieci poprowadziły w kierunku, w którym myśmy ich prowadzili, tak? No teraz dzieci nasze są zadowolone. Nie wiem, czy widzicie, ale są zadowolone.
A my w tym czasie doczekaliśmy się pierwszego zejścia z górki, idąc pod górę.
Tak. A my, ja też jestem coraz bardziej zadowolona. Tu nie muszą być nie wiem jakie wycieczki, nie wiem jakie szczyty, ale żeby się wybrać gdzieś obojętnie w waszym rejonie, gdzie jesteście odcięci od otoczenia. To jest bardzo ważne, też można trochę się odmóżdżyć, więc zapraszamy i motywujemy wszystkich.
Jak widzicie, jedna trasa, a co chwilkę zmienia nam się teren. Szliśmy już ścieżką przez las. Szliśmy szeroką, szutrową drogą. Teraz idziemy ścieżką z kamieni i skał, ale myślę, że już połowa drogi za nami.
O, siądźcie sobie.
Tutaj na szczycie sobie zrobimy teraz, no nie na szczycie, ale na takim przejściowym szczycie. Zrobimy sobie przerwę. Bardzo wieje, bo jesteśmy już dość wysoko.
I bardzo mocno wieje.
Ale powiedzcie, czy nie warto.
Ale fajny samochód, mamo. Ja mam do samochodu.
Patrzcie.
Zobaczcie, jak pięknie.
Ja mam w samochodzie, mamo. Mama, popatrz na ten film.
Nie.
Jadę.
I jezioro widać. Wszystko widać.
Auto. W końcu mamy auto.
Jak widzicie, dzieci zadowolone, żona zachwycona widokami. Naprawdę wychodźcie z domu, bo warto. A my, kochani, coraz bliżej celu. Mamy piękne widoki, zatrzymujemy się co chwilkę. Nasz cel jest tam. Jeszcze tylko została do przejścia czarna trasa narciarska, fisowska, bardzo stromy odcinek. A dookoła mamy las, widoki.
Popatrzcie. Da się wejść z dziećmi?
Zaraz zapytamy dzieci.
Da się wejść z dziećmi. Najmłodszy naszy ma 6 lat, więc nie ma dzieci za małych na wejście.
Dzieci,
6, 7.
Amelka, jak ci się podoba?
My?
Dajesz radę?
Tak.
Mikołaj,
Dobrze jest.
jak ci się podoba?
Dobrze, my tutaj oznacza, że my tutaj w ogóle byliśmy.
Blanka, jak się czujesz?
Dobrze.
Fajnie się idzie?
Tak. Czekaj, ja tego.
Widzicie? Wszyscy są zadowoleni. Kochanie,
Oj, zmęczona trochę.
ale damy radę.
Damy radę.
Postaramy się, tak?
Tak.
Zostało nam naprawdę niewiele. Cały szczyrk już pod nami.
Którędy?
Zobaczcie. Miasto Szczyrk.
Tam.
Tam w oddali widać Bielsko-Białą, Czechowice, może nawet Pszczynę. Po prawej bliższe nam miasta, Rybarzowice, Wilkowice. A jesteśmy obecnie na czarnej trasie prowadzącej ze Skrzycznego, trasie narciarskiej. I to jest nasze ostatnie, ostatnie strome podejście do góry. Pogoda nam się zmieniła na bardzo ładną. Świeci nam prawie cały czas słoneczko. Zostały naprawdę ostatnie setki metrów, ale najcięższe. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, że daliśmy radę, że jesteśmy tak blisko. Ale dla takich widoków warto, naprawdę warto. Wszystko pod nami, co najpiękniejsze. Myślę, że do zobaczenia na samej górze już. Zobaczcie, jak pięknie się chmury ułożyły. Naprawdę pięknie.
Pizza.
Ostatnie metry. Zmęczeni. Tutaj już są pomoce wspinaczkowe. Dzieci ciągną mamę. Ja niestety zostałem sam jako operator, ale nasz cel już bardzo blisko. Teraz każda motywacja jest dobra. Zobaczcie, jak dzieci zasuwają. Kochani, ostatnie metry. Wspieramy się jak możemy.
Tak. Tu jest siła.
Wciągamy się na górę. Pięknie.
Nie jest tak łatwo, bo jest po deszczach, więc jest błoto.
Nie jest tak łatwo.
Jest dodatkowo trudniej.
Razi nas słońce. Przepraszam, że mrużę oczy.
O tak.
Ale
Zaraz zobaczycie piękne schronisko.
wielki sukces. Tak jak mówiłem, będzie tu wiało, więc będę mówił głośniej. Dzieci nam już biją brawo.
Oj, dziękuję.
Zobaczcie. Dotarliśmy na szczyt. Oficjalnie. Pozdrawiam wszystkich, którzy z nami byli.
Wszyscy dzieci też są. Chodź. Pomachamy. Jesteśmy wszyscy. Dotarliśmy. Przepraszamy za słaby dźwięk, ale wieje.
Ale wieje strasznie. Pokażę wam widoki.
Zobaczcie, kochani. Prawda, że warto było? Słońce powoli zaczyna zachodzić. Tutaj jeszcze mamy taras widokowy i Skrzyczne zdobyte. Tam w oddali mamy schronisko, do którego się udamy.
Schronisko i oczywiście tam. I oczywiście tutaj mamy kolej linową.
Kolej linową. Proszę bardzo, Skrzyczne. 1257 metrów.
A tam już dzieci wchodzą na taras widokowy.
Dzieci wchodzą na taras widokowy.
Chodź, Mela.
Zobaczcie. Najwyższy punkt. Taras widokowy. Bardzo wieje, ale tu zawsze wieje. W tle Jezioro Żywieckie, Babia Góra, dzielni podróżnicy.
Polecamy.
Tak.
Polecamy wycieczki górskie.
Uwaga, powiedziałam. Słuchajcie, z początku naszej wspinaczki Mikołaj doniósł swój bukiet liści, bo ja nie doniosłam, zaraz przyniosę liść.
Zostawię tutaj na
Gratulujemy wytrwałości.
jednego zostawię.
I myślę, przenosimy się do schroniska.
Bo strasznie wieje.
Widzimy, że wyciąg jest nawet nieczynny. Nie wiemy, czy to już ta pora, czy po prostu z powodu wiatru. Podejrzewamy, że z powodu wiatru nie działa już kolej.
Ale widoki. Ja nie mogę.
Dotarliśmy do schroniska. Wejdziemy, zajrzymy.
Już chyba zaciągnąć.
Tak. Wejdziemy sobie do środka. Dzień dobry.
Nie ma pieska?
Może jest w środku. Macie menu.
No to jest mama.
Jaki tu spokój od wiatru, nie? Jak się wejdzie, aż dziwnie.
No.
O, jak fajnie, cieplutko. Dzień dobry.
Zobaczcie. Winko grzane. Nagrodę. Uważaj na pana.
O, tak. O, tak.
I oczywiście, jak to w schronisku, zabieramy sobie ciasto, a dzisiaj ciastem dnia jest ciasto ucierane ze śliwkami.
Jakie cieplejsze. Uważajcie. Ciągnijcie. Tak.
5 kawałków dla wszystkich w nagrodę.
Tak. 5.
5.
Robimy.
Zobaczcie, jakie piękne. Tylko w schronisku na Skrzycznym.
O.
Także my się zabieramy za jedzenie, picie.
Patrzcie. Jedno.
Chodźcie, zabierajcie sobie, dzieci. To jest wasza nagroda za zdobycie góry, szczytu.
Drugie.
Zobaczcie, nie ma nic lepszego niż świeże ciacho w nagrodę, tak?
Trzecie.
Tak. Macie
Zaraz dostaniesz, Mikołajku, wszystko. To dla mnie.
Proszę, kochanie.
Dziękuję. I dla ciebie sobie wybierz. <laughs>
Staram się.
Jakie zadowolenie na twarzy. Także my zasuwamy jeść i pić.
O, tak.
I to tyle z dzisiejszej wycieczki w góry.
Musimy poczekać na sztuczne.
Zobaczcie.
Rączkami. Ale grzane.
Pyszne wino grzane.
Obróć. Tak.
Zbójeckie grzane.
Dziękuję.
I pyszne ciasto. A schronisko wygląda w ten sposób.
Tak.
Bardzo ładne, klimatyczne.
Ładny zapach.
Dzieci smakuje.
Mhm. Tak.
Widzicie? Najlepsza opinia i szczera to dzieci, tak?
Mhm.
Tak zajadają, że nawet nic nie mówią.
Melcia już mam nosek przypudrowany.
Tak, a niech ma, zasłużyła.
Się rusza, dlatego wylałam.
Kochani, zjedliśmy, napiliśmy się pysznego grzańca. Jest godzina 17 i musimy już powoli schodzić na dół, bo gdzieś za 2 godziny już będzie ciemno. Wchodziliśmy 3. Mam nadzieję, że uda nam się zejść. Jeszcze po jasnemu. Także wycieczka udana. Strasznie tutaj wieje na górze, ale tego się spodziewaliśmy.
O, słyszycie? Ale dla widoków było warto i bardzo dziękujemy wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Żegnamy się ze schroniska na Skrzycznem i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych vlogach. Bardzo będzie nam miło, jak docenicie naszą pracę. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. To jest największa zawsze motywacja do robienia dla Was takich filmów. Do zobaczenia na kanale i trzymajcie się ciepło. Wychodźcie w góry.